Cześć, teraz wiem. To jest kolejny odcinek, ale przed tym zostawicie łapki, bo jeszcze się przyjdą, czekam na gole. Ale nie gramy na razie bez menu, coś takiego stwarzamy. Wiem, mam na imię Jacek M. Wy, no, wy, Kukaj, no, Kukaj, no, mam golemik na kubie, ale w prawdziwym życiu mam na imię Piotrek. Czyli stwarzamy sobie Piotrka. Okej. Oj, okej. Jaką by najbardziej mi pasuje... <laughs> Nie, konie, konie. Ko pasuje do mnie. Okej. Ja mam taki, no mam podobne takie włosy, ale może będą bardziej. Ale bo ja mam taką jakby... I takiego jakby małego irokeza, takiego irokeza nie. O, coś takiego, ale jest włosy obok. Na koniec tego odcinka pokażę wam, jak ja mam irokeza. Chyba najbardziej będą pasować. Oj, mam wstawkę jakby co? Tak jakby wstawka wbija, nie wiem, nie wiem. O, coś takiego mam podobnego. Ale zbyt za małe. A najbardziej chyba pasują K, no K, chodźcie, pasują. Ja mam taki ciemny brąz. Okej. Okej. Jakie oczy? Ja mam niebieskie oczy i tylko K pasują, ale jak jakieś oczy. Nie pasują, ale jakie tutaj są? No, brązowe, ale ja mam niebieskie. To są normalne niebieskie, a nie takie jakby dziwne. Okej. Ale niech będą, o, to są zielone. Ale w życiu mam oczy zielone, mam życie szalone. No w sumie okej, w sumie jakie pasują. No w sumie mam takiego. O, można zmienić kolor, to niebieski. <laughs> Ale zegara musi zmienić kolor. <laughs> Jakąś rakietę zróbmy. O, wiem co zróbmy. O, takie coś.
To nie, no bo ja nie mam nogi. Takie coś? Nie. Nie mam kolczyków w takim życiu. Dobra, chcę coś teraz zmniejszyć, no bo ja mam o gdzieś, ja mam gdzieś 150 plus, ale niech będzie trochę wysoki. Okej, będzie taki wysoki. Nie jestem zbyt za wysoki. O nie, jest, a nie, to jest gruby. Nie. Nie wiem, co grać. O, okej, takie coś. Ja mięśni nie mam. Dobra, koniec będzie lasu, tak jakby. Tak jakby, okej, niech już będę miał taki, niech już będzie być. Okej, kolejny kaki będę miał, kaki. Trochę, ja nie jestem gruby, jestem chudy, czyli takie coś pasuje do mnie. No, nie. Takie coś? Takie coś. Nie, nie, nie. Nie pasuje takie coś do mnie. Co to jest? Ja miałbym takie coś, Ale to wygląda, jakby byłbym gruby, nie? Nie, tak jest idealnie. Jestem trochę szeroki, ja nie jestem w prawdziwym życiu taki szeroki. W sumie nie jestem taki gruby. Tak tylko mi się chyba wydaje. Ewolucja! Okej, jakoś... No sobie mogę ja salą koszulkę. O, ale... Jakoś zakładam... Taką? Chodziłam gdzieś na kolanko, ale już nie chodzę. Czarną taką koszulkę. Ja po prostu przemalujemy ją na czarno.
Na salon, czerwona salon. W sumie to jest taka jakby taka czarność. Trochę. No sobie mam teraz szare. Może takie? Dobra, niech będą takie. A może takie? Dobra, niech będą takie. O, takie. To śmiałkę, spokojnie. Okej. Nice. Jakiś mam na sobie kapcie, ale jakiś sobie kapcie i skarpetki. O, no smak. O, jakie są fajne. Dobra. Jakieś, ale jak nie będą klapy. Okej. Trochę dziwnie tutaj, jak na jakimś starym komputerze chyba się pisze. Tego. Piotrek. Nie, Piotrek przeciwnik. Ale z nami można skasować. To. Dobra, jakby oni by mówili. Jan Robert. Johnny? Johnny Han? Ja by no, słuchajcie, jakby takie bez imiona, ale można siebie samemu robić, ale Adam, Amber, Big Gagi, Brian, Krystian, Krystian to jest ten takiego zawodnik, Hek Kobra, ja chcę Hek Kobra, Kobra to będzie. I na przykład Igocha? Nie. Boyce. Nie wiem, tutaj coś takiego. Nie, nie. <laughs> Okej, to by byłoby już na tyle. Wejście zrobimy. Wejście dla niego stworzymy w następnym odcinku. No pa.